Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku przepis na coś pysznego do sobotnio-niedzielnej kawki lub na świąteczny stół. Smaczne, aromatyczne ciasto pomarańczowe. Składniki na to ciasto znajdziesz w opisie filmu. Miękkie masło z cukrem pudrem i z cukrem wanilinowym ucieram na puszystą masę. Jak już masło jest ładnie utarte z cukrem, dodaję stopniowo po jednym jajku i dalej miksuję. Do masy dodaję stopniowo mąkę przesianą z proszkiem do pieczenia. Jak już ciasto jest ładnie wyrobione, dodaję skórkę z pomarańczy i sok. Wszystko ładnie mieszam, żeby się składniki połączyły. Gotowe ciasto przekładam do natłuszczonej i wysypanej mąką foremki. To może być keksówka lub foremka babkowa.
Ciasto wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na pięćdziesiąt minut lub nawet dłużej i piekę do tak zwanego suchego patyczka. Ciasto upieczone, piekło się pięćdziesiąt minut, teraz zostawiam je do wystudzenia. Wystudzone ciasto polewam lukrem pomarańczowym. Jeszcze kolorowa posypka i ciasto gotowe. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw pod nim łapkę, a jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, będzie mi miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.